Hej, witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku dwie w miarę proste przeróbki jeansów, no i live update. Zapraszam. I słuchajcie, wiem, że może nie wszystkich interesuje, co się tutaj u mnie dzieje i dlaczego mnie tyle czasu nie było, także tutaj Wam pokażę, w którym momencie zaczyna się ta część, powiedzmy, szyciowa, vlogowa i tak dalej. A jeśli chcecie posłuchać w skrócie, co u mnie, no to po prostu zapraszam do oglądania dalej. I jak widzicie, mam zupełnie <laughs> nowe tło. I to jest miejsce, gdzie była przez wiele z Was po prostu uwielbiana tapeta w liście zielono-niebieskie. Tej tapety już nie ma niestety, <laughs> ubolewam. No to właśnie dlatego, że po prostu nadal jeszcze <laughs> walczymy z zalaniem mieszkania. I jest to bardzo, bardzo trudny czas, dlatego też wiecie, no nie nagrywam, wiadomo, nawet nie mam inspiracji, nawet nie mam ochoty, czasu, w ogóle warunków i tak dalej. Głównie zajmujemy się suszeniem albo robieniem remontów. I tak Wam powiem, żeby tak wiecie, Wam naświetlić, w jakiej sytuacji się znajdujemy, no to pod koniec stycznia, chyba 26, zaczęły się już pierwsze takie objawy zalania. Jakby źródło jest nieważne, bo to jest w ogóle kilka źródeł, ale to się zaczęło i wiecie, suszyliśmy, suszyliśmy, robiliśmy co się da. Później już zaczęło odpuszczać w tych miejscach, bo to było w kilku pomieszczeniach, w dwóch. Jak już zaczęło, wiecie, już być takie światełko w tunelu, no to stwierdziliśmy, dobra, no to zrobimy sobie, wiecie, tak odświeżymy sobie tamte dwa miejsca. Przy okazji zamówiłam sobie w końcu szafę, bo miałam taką 1,20 m na 2 i no już się nie mieściłam, bo razem z córką miałam szafę, więc zamówiłam sobie takiego Paxa 2 na 2,50 w to miejsce. Dodatkowo zamówiłam też do córki nowe łóżko, na którym właśnie siedzę, ono jest jeszcze na razie tylko materac i łóżko. No wiecie, żeby już jej, bo ona miała tam jakąś kanapę starą i żeby tak to wszystko fajnie odświeżyć i w ogóle. I 2 dni później, po tym jak <laughs> zamówiliśmy te meble, to okazało się, że córki pokój jest zalany i to tak naprawdę zalany. Słuchajcie, że tapeta odchodziła, właściwie wiecie, no po prostu można ją było tak zdjąć i raz schodziło razem z tą jeszcze farbą pod spodem. No masakra. No masakra. I wiecie, oczywiście te meble przyszły potem i myśmy żyli nie dość, że żeśmy wszystko z pomieszczeń dawali do salonu albo wiecie, między pokojami. Te wszystkie kartony, no bo już nie zatrzymywaliśmy tych dostaw, no bo zresztą łóżko miało być po 3 tygodniach, a przyszło po 2 dniach.
Naprawdę, <laughs> wiecie, to wszystko, to byliśmy na takiej kupie. Ja już, tak żeśmy wywalili w ogóle tą kanapę córki, więc ona nie miała gdzie spać, więc spała na materacu. Potem żeśmy się przenieśli do moich rodziców, ponieważ postanowiliśmy, że zrobimy jeszcze przy okazji już remont łazienki. To było trochę szalone, ale wiecie, stwierdziliśmy, dobra, przeprowadzimy się, będziemy tu mieli maszyny do suszenia, zrobimy sobie remont łazienki, ponieważ chcieliśmy sobie wymienić płytki za wanną i wannę. I okazało się, że tam też jest ściana mokra, więc to się bardzo, bardzo, bardzo przedłużyło. Rozpiernicz generalnie był taki smród, jak w takim domku letniskowym, wiecie, nad jeziorem starym. I to było naprawdę tak ciężkie. Jest nadal, ale już wiecie, jakby wychodzimy powoli z tego. No dodatkowo jeszcze, żeby nie było, u mnie w pracy się zaczęły, mamy restrukturyzację. Jednego dnia dowiedziałam się, że zwolniono trochę osób. 2 dni później wizyty, mamy co chwilę wizyty. Ja siedzę wtedy od poniedziałku do czwartku, od rana do popołudnia w pracy. Organizacja tego mieszkania u rodziców. Jesteśmy u rodziców, bo my nie mamy teraz już wanny. No po prostu masakra. <laughs> Także tak w skrócie, słuchajcie. Dodatkowo jeszcze już na taką wisienkę na torcie jest to, że chyba z tego stresu strasznie mi wszystko swędzi i narobiłam sobie ran tutaj, nie wiem, tu mam po prostu na rękach, na nogach. Nie mogę powstrzymać drapania i mam po prostu trochę ran. I ja po prostu to wiecie, się wszystko tak naładowało, naładowało i już wiecie, no nie będę tam mówić szczegółów, w każdym razie składamy już meble, już jest szafa za tą kamerą, <laughs> jest już szafa, piękna szafa. Chciałam nagrać, jak wiecie, jak wyjmuję ze starej szafy i wkładam do nowej, ale nie było po prostu warunków, naprawdę nie było warunków. Ale może Wam pokażę, wiecie, jak już to się wszystko opadnie, jak zrobimy ten pokój, bo tam są lustra, więc no wiecie, odbijałoby się ten cały syf, co tutaj jest. Natomiast mamy też nową tapetę, bo córka przy okazji sobie zażyczyła już zmianę kolorów, bo tamte były nasze z naszej sypialni, jakby teraz ona ma ten pokój i zamówiła sobie taką szarą tapetę <laughs> i trochę fioletowych ścian do tego. Także no wiecie, to jest jej pokój, <laughs> więc teraz może czasem będę używać tego tła. No, także powoli, powoli jeszcze nie mamy suchej łazienki, więc cały czas mieszkamy już chyba z miesiąc u moich rodziców. No nie, wiecie, nie jest to łatwe i organizacyjnie. Na szczęście oni mieszkają niedaleko nas, więc takie rzeczy jak szkoła to nie jest jakby problem.
No, ale jest mi ciężko i jeszcze, wiecie, w pewnym momencie, żeby tego całego syfu, bo żeśmy potem, wiecie, robili tynk, szlifowali, żeby na przykład tutaj zrobić te ściany ponownie, jak już tutaj wyschło, no to ja większość moich ubrań po prostu schowałam do toreb, takich, wiecie, podróżnych. Już stąd żeśmy wynieśli szafę, no więc ja miałam tylko tyle ubrań, co wzięłam do rodziców i mieszałam między nimi. <laughs> Po prostu też chciałam, też miałam taki plan, jak się wyprowadzaliśmy, mówię, o, myślałam, że będziemy tam tydzień, maks 2. No to zrobię taki odcinek, na przykład jakąś taką ala kapsułową garderobę, co sobie wzięłam, jakie zestawy. No nie, no. Po pierwsze nie miałabym warunków, czasu, ale też nie miałam ochoty, bo wiecie, też w tym czasie się właśnie dowiedziałam, że nagle są wizyty, przyjeżdża jakiś duży szef i musiałam szybko z tych toreb wyciągać jeszcze takie bardziej, wiecie, oficjalne ubrania. No masakra, no masakra. Na razie żyjemy cały czas jeszcze na torbach, ale już mam szafę, więc sobie co jakiś czas, wiecie, zanoszę tam do rodziców jakieś ubrania. No, także jest ciężko, jest naprawdę ciężko, ale staram się, wiecie, już mieć teraz nadzieję, że niedługo tu wrócimy, będziemy mieli trochę odświeżone. No. Dodatkowo jeszcze oczywiście nie mamy jeszcze żadnego odszkodowania, żeby nie było, bo wiecie, to nie jest prosta sprawa. Ale okej, słuchajcie, mi się wydaje, że wystarczy tego gadania o tym. Chciałam wam po prostu powiedzieć, co się dzieje i to jest naprawdę, <laughs> naprawdę trudne. Wiele łez, wiele, wiecie, po prostu przekleństw, wiele zmęczenia, kłótni, no po prostu nie jest łatwo. Ale w międzyczasie <laughs> właśnie coś tam sobie chciałam szyć, wiecie, moja kreatywna strona naprawdę cierpi, także wiecie, trochę tam jakiś remont kładłam sama tapetę, wiecie, gdzieś tam coś sobie jakby rekompensuję, ale i tak, i tak szyć, no mam ochotę. Dlatego też, no właśnie, dwie takie małe przeróbki, które mam dla Was. Jeans oczywiście teraz na wiosnę, wiadomo, ale w ogóle jeans to jest no, super sprawa do przeróbek. I co Wam chciałam dzisiaj zaprezentować, to są właśnie jeansy, które właściwie były dla mnie nudne i biłam się, czy je nie wystawić na Vinted i tak dalej, ale postanowiłam, że wyszyję na nich muliną jakiś, wiecie, wzór, żeby dodać im czegoś ciekawego i przy okazji, wiecie, odświeżyć je trochę. No a drugie to będzie spódnica maxi z denim. W końcu się zebrałam, bo chciałam już, wiecie, od dawna zrobić sobie spódnicę, ale miałam różne koncepcje Miałam koncept naprawdę, naprawdę z nim, z dwóch par spodni, wiecie, i tak jedną zrealizuję troszeczkę w innym wydaniu, ale kupowałam taki z Vinted oczywiście, albo nie, miałam jedne z Vinted i chyba kilka z takich za kilka złotych second handu, ale co Wam polecam od razu, że to musi być stretch. Jeżeli macie, wiecie, duży brzuch na przykład, albo duże biodra i jak siadacie, no to się jest po prostu potrzeba trochę stretchu, to nie bierzcie takich jeansów takich typowych, wiecie, po prostu sztywnych, no bo to absolutnie nie przejdzie. I ja ileś tam sobie, wiecie, próbowałam jeansów, próbowałam w jakiś sposób, nawet zaczynałam to nagrywać, ale to gdzieś tam już nawet chyba nie mam tych materiałów i jak to wyglądało. Wyglądało to po prostu źle, jak miałam taki sztywny, wiecie, długą spódnicę, aż tu nagle właśnie dostałam jedno takie jeansy, które pasowały na mnie w pasie, ale były bardzo szerokie w nogawkach. Ale do tego przejdziemy zaraz. Najpierw zobaczycie moje wyszywane spodnie. Także przechodzimy już teraz do części vlogowej. I tak, to są te spodnie, widziałyście je nieraz. One po prostu są bardzo, bardzo tutaj luźne na dole, ale w pasie są takie przeciasnowe i w ogóle mają średni stan, także są takie No i zobaczcie, co sobie wydrukowałam. Znalazłam taką piękną twarz na Pinterestie. Nie wiem dlaczego, trochę mi się ze mną kojarzy, wiecie, jakby, więc postanowiłam, że sobie ją właśnie wyszyję. Mam tutaj dużą i małą opcję. Sobie tak, wiecie, przykładam i patrzę, która wygra, ale chyba mała będzie lepsza, duża była po prostu byłaby za duża. Mam jeszcze napis Doris, tak stwierdziłam, wiecie, a czemu nie? I po prostu sobie teraz sprawdzam, na której nogawce chcę, bo chcę, wiecie, tak z przodu na udzie zrobić. Czy na lewej twarz, czy na prawej. Sobie przykładam oczywiście tak mniej więcej. No i wydawało mi się, że na prawej stronie ta twarz, a na lewej ten napis będzie spoko. Także zabieram się teraz do właśnie odrysowywania. I mam tutaj taką, wiecie, fisyjną, taką do naprasowywania i ona jest fajna, bo może, wiecie, jest przezroczysta, więc można przyłożyć ją i sobie tak jakby odkalkować. Ale później można to samo przyłożyć do jeansów albo w ogóle do materiału, znów jakby przekalkować i przez to, że ona ma jakby takie, wiecie, dziurki, że to jest taka siateczka, to ona po prostu przejdzie potem na materiał. No i zobaczcie sobie tutaj, że odrysowuję sobie napis, odrysowuję sobie twarz i będę zaraz przekładać to tutaj na jeansy. O, przypinam sobie tylko jeszcze i potem sobie oczywiście przymierzałam, czy jest za wysoko, czy za nisko i tak dalej. No i jak już postanowiłam, to sobie podstawiłam pod spód deskę, żeby nie przebiło. No i teraz właśnie odrysowywałam. Oczywiście no, potrzebowałam tu mieć wzoru, żeby, wiecie, jak rysuję, to żebym miała pewność, bo to jednak nie było idealnie tak na... Zresztą miałam w ogóle niebieski tylko mazak na dżinsy.
Nie polecam, no ale wiecie, taki miałam, więc już stwierdziłam, dobra, nie będę tam tego robić. No i tutaj właśnie sobie odrysowuję, potem jeszcze sobie poprawiłam i to samo zrobiłam z twarzą. I potem właśnie jeszcze jak już właśnie odrysowałam, miałam taki mniej więcej szkic, trzeba było trochę przyciskać to jednak, żeby przeszło. I w ogóle strasznie dużo zostawiła takiego pyłku ta fliselina, ale dlatego, że ona była stara. W ogóle to był taki fragment właśnie mojej babci. Także <laughs> tutaj sobie teraz odrysowuję. No i dobra, odrysowałam sobie i teraz jeszcze właśnie poprawiam, tak wiecie, z tym obrazkiem obok, żeby mieć pewność, że wszystkie detale dokładnie przerysowałam, no bo później jak będę wyszywać, no to już będę potrzebowała mieć pewność. No i teraz dobieram sobie mulinę, czy tam, wiecie, tą nić. Postanowiłam, że będę miała taką złamaną biel, taki bardzo jasny beż jako twarz i później miałam taką rudą na włosy, miałam też ciemny brąz, ewentualnie właśnie, żeby zrobić, bo to były jakby rzęsy jeszcze i usta. I to by sobie zaczęłam to przykładać. Właśnie, próbowałam, czy będzie fajnie, jak będzie jak no, 3 kolory, czy może 4, a może 2. Tutaj właśnie próbuję z brązowymi włosami. Też wszystko kwestia tego, jak kolor jeansu współgra z tym właśnie, co mam. Tutaj mam jeszcze jakby taki bardziej, nie wiem, w żółć wchodzący, no i nieważne. W każdym bądź razie dobrałam sobie te kolory i zaczęłam wyszywać. I stwierdziłam, że zacznę sobie od twarzy, że to już mamy na przyspieszeniu, po prostu wzięłam, tak wiecie, trochę jakby za igłą poleciałam, trochę eksperymentowałam, też nie wiedziałam, jak to na tych zakrętach wyjdzie. No i tutaj jakby mam tą twarz i trochę to nie wyszło, w sensie trochę ta jakby mulina się rozwarstwiała, także później tam weszłam i po prostu nitką w tych miejscach, taką w tym samym kolorze to zbiłam. No i tyle, słuchajcie. I <laughs> nie pokazywałam już wszystkich kolorów, bo oczywiście gdzieś tam to wyszywałam, wiecie, na kolanie, przy jakimś tam robieniu czegoś, więc nie nagrywałam całości. W każdym razie wszystko wyglądało tak samo, że po prostu wyszyłam to po tej linii. Później to, akurat ten mazak był na wodę, więc tylko po prostu przemyłam i nie widać. Mam nawet je dzisiaj na sobie, dlatego tu <laughs> patrzę na dół. I powiem Wam, że to nie jest dużo pracy, tylko właśnie trzeba, wiecie, mieć jakiś pomysł, gdzie to dokładnie. Co bym zrobiła inaczej, to bym troszeczkę niżej zrobiła ten napis, jakby ten wzór. Oczywiście teraz już tego nie będę przerabiać, no bo o matko święta, ale bo jak po prostu siadam, to jakby to podchodzi trochę do góry i wtedy jakby ta twarz jest jakby od góry trochę zakryta. Ale jak idę, to jest spoko, także Naprawdę powiem Wam, że to jest taki mały detal, a naprawdę dużo zrobił i od razu mi się zachciało nosić tych spodni. One są oczywiście takie strasznie luźne, więc ja dużo razy zawijam je na dole i jak noszę na przykład, wiecie, z bluzą i z jakimiś tam sneakersami, no to jest tak, wiecie, tak jest jakby trochę jak tak lumpiarsko, ale one też super wyglądają ze szpilkami i z marynarką i tak właśnie już je nosiłam do pracy. Także zaraz Wam pokażę moją stylówkę. I proszę tutaj nie patrzeć na to, w jaki sposób kamera działa, ponieważ moja córka mnie nagrywała i <sighs> tak. <laughs> Prosiłam ją o jedną rzecz, ale nieważne, słuchajcie, ważna jest stylówka. Gdzieś tam oczywiście wypchnęłam to, u moich rodziców nagrałam, bo naprawdę nie miałam, wiecie, gdzie, kiedy i tak dalej, a stwierdziłam, nagram, bo już zrobiłam te przeróbki i pokażę Wam właśnie w odcinku. Dobra, także proszę bardzo. Nie wiem, czy tutaj dużo widzicie. W każdym bądź razie jest ta twarz, jest ten napis i właśnie brązowa marynarka super współgra z tymi brązowymi włosami, które są na tej twarzy. Do tego sobie wzięłam jakąś tam torebkę mojej mamy i szpilki też w takich, powiedzmy, brązach, burgundach i czarny top. I w końcu ostatecznie wyszło tak, że mam brązowe te włosy tej jakby postaci, usta i rzęsy i beżową twarz. Tutaj może Wam pokażę, może nagram Wam zbliżenie, bo tak teraz patrzę, że nie widziałyście żadnego takiego obrazu, także gdzieś tam to Wam wrzucę, zaraz nagram po prostu przebitkę, gdzie widać całą tą twarz. Mi się ona strasznie podoba i stwierdziłam, że ją sobie wykorzystam jeszcze w tej dużej wersji i może ją gdzieś na przykład zrobię, nie wiem, na mojej kurtce tej takiej jeansowej, jasnej, którą naprawdę też chciałabym sprzedać, ale stwierdziłam, że może właśnie zrobię coś takiego, plus jeszcze coś, jakby jakiś kolaż i ta twarz mi się bardzo podoba, po prostu jest ładna. Jest ładna. Także tu macie przebitkę, ja jestem bardzo zadowolona, już chodziłam w tych spodniach wiele razy. No. I myślę, że dostały drugie życie, także polecam Wam coś albo, wiecie, naszyć nawet naszywkę jakąś, albo kawałek materiału oprzeć, albo właśnie taką twarz. Mi się wydaje, że taka twarz jest teraz, powiedzmy, na czasie, że to nie jest taka głupia naszywka, tylko taka właśnie coś, co właśnie jest, no, po prostu będzie takie odświeżające dla Waszego ubrania. Czy to płaszcz, czy to dżinsy, cokolwiek. No dobra, a teraz polećmy do drugiej rzeczy.
I tutaj Wam pokażę te spodnie. Także one wyglądają tak, zobaczcie, one są bardzo szerokie i takie właśnie Wam polecam do brania, jeżeli chcecie sobie właśnie robić spódnicę, czyli pasuje w pasie, a potem są bardzo szerokie nogawki, ponieważ jest szansa, że nie będziecie musiały nic wszywać w kliny. Także tak, mam tutaj spodnie i będę teraz rozcinać tutaj oczywiście, to wiecie, pomiędzy nogami i będę tak rozcinać, żeby właśnie ten szew został bez jej, czyli nie rozpruwam, bo potem właśnie fajny detal jest tego z tym szwem, tylko właśnie tak ucinam, tak jakby na równo w ten materiał. No i tak to się robi i później można, wiecie, wejść i w to i już będzie spódnica. <laughs> Oczywiście jeszcze z kilkoma tam przeróbkami, także teraz mam tak i widzicie, jest ten taki element, który jest właśnie zachodzi na krocze, po prostu trzeba go rozciąć i założyć. Takich tutoriali na spódnicy jest mnóstwo w internecie, także możecie sobie zobaczyć. Oczywiście potem trzeba to przymierzać kilka razy i wiecie, przykładać te szpilki, ale na razie sobie tak spinam, żeby w ogóle mieć do przymierzenia na pierwszy raz. Także widzicie, przód tutaj sobie tak zakładam, jeszcze musiałam trochę rozciąć, żeby właśnie się to na płasko przyłożyło i to samo z tyłu. Z tyłu jest zawsze większy klin, jeżeli macie duży rozmiar, no to z tyłu będzie zawsze więcej tego materiału, także tutaj tnę. Jeszcze oczywiście później docinałam więcej. Widzicie, tak tnę, żeby to się wszystko położyło na płasko. No i tutaj jeszcze widzicie, jeszcze docinam. Ostatecznie docinam do samej gumy z tyłu. <laughs> No i przymierzam. I zobaczcie tutaj, o, mam tak z przodu taki fajny rozpierdak, no i w takiej spódnicy musi być rozpierdak, bo inaczej się po prostu przewrócimy. Ona jest sztywna i taka, no, dość wąska. I widzicie, teraz właśnie widzę na przykład, że mi tutaj się za bardzo tak faluje, więc muszę sobie to przesunąć, tak? Mimo tego, że było na płasko, to jednak na osobie to wszystko inaczej wygląda. Wydaje mi się, że jeszcze bardziej na osobie, która ma krągłości, no to tak nie można sobie po prostu zrobić na płasko i będzie wszystko ładnie, ładnie, bo no przez te nasze brzuszki, bioderka i pupy, to wszystko później trzeba i tak, i tak dopasować. Na razie sobie spięłam. Tutaj oczywiście to wygląda na za ciasne, ale olać to. I teraz z tyłu. Z tyłu mi się w miarę podoba, może jest trochę za luźno na dole, no ale nie podoba mi się ten taki trójkąt. Z przodu wygląda on spoko, ale z tyłu po prostu jest to już za bardzo. No i teraz postanowiłam sobie odrysować właśnie to, czyli jakby tak jak mi pasuje, w razie czego, żebym wiedziała właśnie na ile założyć, gdybym, nie wiem, się nagle wszystkie szpilki rozpięły. No i teraz rozpinam te szpilki właśnie, gdzie jest ten Taki zawijas i będę je właśnie podwijać, żeby był taki prosty szew, jak na przykład w takich spódnicach już gotowych ze sklepu. I zobaczcie, o, tak sobie zawijam i to będzie wyglądało o wiele lepiej. Później oczywiście zamienię to z takiego, jakby wiecie, nałożenia na takie po prostu normalne zszycie, ale na razie sobie to tak przykładam, żeby przymierzyć i żeby właśnie zobaczyć, czy to wygląda lepiej niż ta po prostu poprzednia wersja z tym trójkątem. No i co? I przymierzam. I teraz tak przód, no to jest tam ok w miarę. Tutaj mi tam, wiecie, no szpilki odpadły, więc nieważne. <laughs> Ale z tyłu to wygląda o wiele, o wiele lepiej. Zaraz się obrócę, to zobaczycie. O, widzicie? No wygląda to bosko. Oczywiście tutaj potem jeszcze kilka razy przymierzałam, bo na przykład za mocno w pupie zrobiłam, za luźno gdzieś tam na poziomie ud. No i jeszcze rozważałam, czy przypadkiem nie zrobić sobie trochę krótszej, bo tutaj była taka maxi, naprawdę maxi. Ale to już stwierdziłam, że zobaczę sobie na końcu. No i teraz co? I tu jestem 2 tygodnie później w domu <laughs> na mojej maszynie i sobie zszywam właśnie ten tył. Potem będę oczywiście obcinać to, co zostanie i gdzieś tam zakańczać, ale na razie sobie zszywam i stwierdziłam, że najpierw zrobię tył, a później zobaczymy, ile ten przód rzeczywiście zrobić. No i teraz ten przód z kolei zszywam tak jakby na górze, no bo tam jest ten taki detal, więc taką samą nitką beżową, jak mam właśnie w jeansach, sobie to właśnie zszywam od góry i też zostawiam ten taki szew oryginalny, bo on właśnie robi bardzo fajny, fajny tutaj detal. Teraz jeszcze z tyłu, jakby żeby to tak nie odstawało i żeby był ten taki podwójny, wiecie, taka podwójny ścieg, jak jest w tych wszystkich jeansach, to właśnie, czy tam spódnicach, to sobie właśnie tutaj robię. Wprawdzie to będzie trochę cieńsze, no bo mam taką zwykłą nitkę, nie mam takiej do jeansów, ale słuchajcie, i tak i tak robi robotę, robi fajny właśnie płaski szew i tutaj właśnie robię dwie linie, żeby to wyglądało ok. Z tyłu jeszcze sobie zostawiam taki mały rozpierdaczek, bo jednak jakbym miała do końca zszyte, to byłoby za sztywno. Ale to potem zobaczycie, jak będę przymierzać. Także teraz sobie robię właśnie drugi rząd tego ściegu, właśnie żeby to wszystko wyglądało spójnie. I teraz ten mały właśnie rozpierdaczek zawijam, tak żeby on właśnie wszedł sobie pod ten <clears throat> tutaj szew oryginalny, to takie podłożenie oryginalne jeansów i później to tak wszystko zrobię, żeby nie było żadnych surowych tutaj elementów, bo teraz nie chcę właśnie mieć surowych elementów w tej spódnicy. No i co? Tutaj sobie zakańczam jeszcze wszystko. Oczywiście później jeszcze gdzieś tam doszywałam i tak dalej. No ale tak wyglądał proces. I powiem Wam, że oprócz tego, że to trzeba ileś tam razy przymierzać, no bo jednak ja robimy na sobie i na przykład z tyłu, no to ciężko tak od razu przypiąć i że będzie pasować. Także trzeba parę razy to poprzymierzać. Jeśli, akurat w moim przypadku, dzięki temu, że miałam bardzo szerokie te nogawki, bo właśnie takie spodnie dostałam i stwierdziłam, że będą idealne właśnie na tą przeróbkę. Natomiast oczywiście, jeśli one nie są aż takie szerokie, no to najczęściej trzeba doszywać takie kliny. Na przykład, nie wiem, czy mieć taki sam kolor jeansów, czy inny. I po prostu trzeba by wszyć klin w ten element, no, który po prostu będzie ta dziura po nogawkach. W moim przypadku dało się z tyłu to ładnie zszyć, a z przodu i tak został ten rozporek, no bo właśnie, żebym mogła chodzić, bo rzeczywiście, słuchajcie, jak się chodzi w tej spódnicy, no to jest sztywno, bo to jest jeans, to nie jest, wiecie, taka lejąca się spódnica. Oczywiście tak ma być i ja jestem bardzo zadowolona, natomiast no też wchodzenie po schodach jest tutaj wyzwaniem. Dlatego właśnie ten rozporek jest potrzebny, a z tyłu jeszcze dodatkowo, wiecie, dodaję takiego, no, do ruchu. <laughs> Do ruchu tutaj udogodnienia. No i co? Teraz Wam pokażę kolejną stylizację i no, ja już tak byłam w pracy i naprawdę kusiło mnie, żeby zrobić sobie selfie i wrzucić na Instagrama, ale mówię nie, muszę najpierw, dlatego mnie też się zmobilizowałam, żeby zrobić ten odcinek i no właśnie, i żeby móc już pokazywać to wszystko. <laughs> Także zobaczcie, to jest moja spódnica. Zastawiłam ją z tą bluzeczką, którą ostatnio podcięłam sobie właśnie na taką transparentną, mam pod spodem top. Wzięłam jeszcze takie właśnie fajne takie baleriny, co mam. Też właśnie miałam tak w pracy. No i znowu jakąś torebkę mojej mamy, bo tutaj mam tylko jedną i w sumie stwierdziłam, a jak już mam możliwość, to sobie wezmę jakąś torebkę, też czarną, żeby pasowała do butów. No i zobaczcie, bardzo też prosty projekt. Oczywiście mi zajął długo, no bo z wiadomych przyczyn <laughs> tutaj zalaniowych. Natomiast powiem Wam, że takich spódnic, jak ja byłam gdzieś tam w sklepach, jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Teraz maxi, czy tam takie midi właśnie jeansowe znajdziecie wszędzie. Oczywiście nie jestem pewna, czy plus size jest duży wybór. Na pewno są to takie troszeczkę bardziej zwężone spódnice, więc no musicie się liczyć z tym, że jeżeli nie lubicie takich na przykład dzianinowych, obcisłych rzeczy, bo nie lubicie brzucha pokazywać czy coś, no to to będzie problem. A jak przerabiacie sobie dżinsy, to robicie sobie taką szerokość, gdzie, wiecie, możecie sobie zrobić szerzej u góry, potem węziej na dole, albo na prosto, albo nawet rozszerzaną tą spódnicę. Możecie sobie wszyć kliny, cokolwiek chcecie i będzie po waszemu. Także jeśli jeszcze nie zrobiłyście swojej jeansowej spódnicy, tak jak ja naprawdę długo robiłam, znaczy po prostu szukałam idealnych jeansów. I takie właśnie dostałam, no dla kogoś były za małe, więc ja mówię, i dla mnie były idealne.
I mam, i to jest super sprawa na wiosnę właśnie, do jakichś białych bluzek i tak dalej. Także takie dwie przeróbki na dzisiaj. Dajcie znać, która Wam się podobała najbardziej, albo może obie się Wam podobały. I trzymajcie za mnie kciuki. Nie obiecuję, kiedy będzie kolejny odcinek, bo w przyszłym tygodniu, dziś jest niedziela, jak to nagrywam, a w przyszłym tygodniu mam znowu wizytę. Od poniedziałku do czwartku. Tak do 18 będę, wiecie, w robocie, także trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie kciuki za moje ściany. I się w końcu zrobiło ciepło i to się w końcu zaczęło ruszyć, bo tak to, przepraszam, zaczęło, co ja gadam? Ja jestem już zmęczona. Zaczęło się suszyć. Tak. I no właśnie. I ja już trzymam kciuki, żebyśmy mogli tu wrócić, żebyśmy mogli wrócić do życia. I pozdrawiam Was ciepło. Trzymajcie się. Pa, pa.